Jeżeli w planach macie budowę domu albo po prostu chcecie wyremontować mieszkanie lub odświeżyć swoje cztery kąty, no to do lepszego miejsca nie mogliście trafić. Tutaj wszystko znajdziecie pod jednym dachem. Chodźcie z nami.
Home Concept Design Park jest nowym projektem parku aranżacji wnętrz, gdzie mamy ponad w tym momencie trzynaście tysięcy metrów ekspozycji wyposażenia i wykończenia wnętrz. W tym momencie po, po rozbudowie, bo w tym momencie dzisiaj otwieramy właśnie drugi budynek, czyli tutaj nasz tak zwany H C dwa, gdzie doszło ponad trzy tysiące metrów powierzchni, to w tym momencie możemy zaaranżować i wyposażyć każde pomieszczenie tak naprawdę w domu czy w mieszkaniu.
Cały czas klienci poszukują mebli modułowych, żeby mogli sobie skomponować własny, własną konfigurację mebla. Czasami jest to mebel mniejszy, czasami większy, w zależności od możliwości, jaką dysponują, jeżeli chodzi o powierzchnię. Bardzo dobrze w tej chwili sprzedają się meble, które można ustawić na dwie strony w pomieszczeniu, czyli jeżeli ktoś ma bardzo duże pomieszczenie, gdzie jest kuchnia i, i living room, to tak, żeby jedna część mebla była zwrócona w kierunku kuchni, a druga strona w kierunku właśnie livingu. Zdecydowanie liczy się funkcjonalność. Klienci poszukują różnych funkcji, również takich, gdzie mogą oprzeć łatwo głowę, gdzie jest funkcja relaks, że mogą sobie rozłożyć również podnóżek, tak żeby bardzo skutecznie odpocząć po ciężkim dniu w pracy.
Czy jeżeli ktoś chce odświeżyć swoje cztery kąty, tak zwane, no to chyba do lepszego miejsca nie mógł trafić.
Jestem przekonany, że lepszego miejsca na Śląsku, tutaj w Katowicach i tak naprawdę na całym Śląsku w tym momencie nie znajdzie.